Gnar. Brakujące ogniwo. Zanim lud nadał Freljordowi imię, był on krainą wypełnioną po brzegi rzeczami niestworzonymi, o ile spojrzeć na to oczami Gnara. Gnar, młody yordle z nieskończonymi pokładami energii i inni mu podobni żyli swobodnie pośród zahartowanych plemion północy. Choć był tak mały, że ledwie zostawiał ślady w śniegu, jego temperament równał się werwie bestii dziesięciokrotnie większych od niego, a gdy tylko coś nie poszło po jego myśli, wybuchał i puszczał wiązankę przekleństw. Z tego powodu czuł się bardziej związany z większymi i mądrzejszymi stworzeniami, które trzymały się z dala od śmiertelników. Według Gnara wyglądały one jak przerośnięte yordle o białym futrze. I to mu wystarczało. Gdy plemiona przemierzały tundrę, zbierając dzikie jagody i smakowite mchy, Gnar zbierał najbardziej niezbędne rzeczy, takie jak skały, kamyczki i ubłocone szczątki martwych ptaków. Jego największym skarbem była szczęka drwaska. Kiedy wyrwał ją z ucisku zimnej ziemi, pisnął radośnie i rzucił nią najdalej jak mógł. Wylądowała dwa susy dalej. Podekscytowany tym wczesnym sukcesem, Gnar zabierał swój bumerang wszędzie. Świat starał się jak mógł, by zaproponować mu nowe rarytasy. Lśniący len, słodki nektar, okrągłe rzeczy, ale żaden z nich nie mógł dorównać czystej radości towarzyszącej mu wtedy, kiedy rzucał i łapał swoją ukochaną broń. Gnar zaczął uważać się za łowcę i śledził stada dzikich bestii, które nie zwracały na niego uwagi. Lecz nawet on mógł wyczuć zmianę, jaka miała nadejść do krainy. Niebo wydawało się być ciemniejsze, wiatry zdawały się być chłodniejsze. Plemiona śmiertelników, które kiedyś podróżowały razem, teraz najwidoczniej polowały na siebie. Duże białe yordle wiedziałyby, co zrobić. Gnar miał zamiar się do nich wybrać. Wykorzystując wszystkie swoje zdolności łowieckie, trafił po ich śladach na pokryte śniegiem szczyty rozległego pasma górskiego, docierając zdecydowanie dalej niż kiedykolwiek wcześniej. Kiedy zbliżał się niezauważony, ujrzał tylu śmiertelników, że nie był w stanie ich zliczyć. Było to ekscytujące, ale nikt inny nie wydawał się zbyt zadowolony z tego powodu. Potem zatrzęsła i rozstąpiła się ziemia. Po raz pierwszy w życiu Gnara wyglądało na to, że to wszyscy inni wpadali w histerię. Śmiertelnicy krzyczeli, duże yordle ryczały. Lecz nadejście potwora ucieszyło ich wszystkich. Wydostał się z nowo otwartej otchłani i miał ogromne rogi, chłostające macki i jedno oko, gorejące dziwnym światłem, od którego Gnarowi zjeżyła się sierść na grzbiecie. Choć niektórzy śmiertelnicy uciekali na widok monstrum, Gnar zaczął czuć dziwny ból w klatce piersiowej. Był niczym myśl o straceniu swojego bumeranga albo o tym, że już nigdy nie zostanie przytulony. Ten okropny stwór chciał skrzywdzić jego nowych przyjaciół. Zdenerwowało go to, w tamtej chwili Gnar poczuł prawdziwy gniew.
Widział już tylko potwora. Nagle znalazł się w powietrzu, skacząc ku niemu. W jednej łapie trzymał śnieżkę, albo przynajmniej tak mu się wydawało. Tak naprawdę był to kamień wyrwany ze zbocza góry, bowiem gnar urósł i rozmiarem dorównywał dużym białym yordlom. Chciał wysłać tego potwora tam, skąd przyszedł, spuszczając mu łomot. Lecz jego cios nigdy nie sięgnął celu. Gnar poczuł mróz zimniejszy od wszelkiej zimy, który zdawał się przemieniać powietrze w lód. Ta magia żywiołów naprawdę go zamroziła, wdzierając się pod jego kudłatą sierść. Wszystko łącznie z potworem ucichło. Siła i wzburzenie yordla stopniały. Głębokie zmęczenie zakradło się do jego kończyn i łagodnie zapadł w sen. Gnar drzemał przez długi czas. Kiedy wreszcie się obudził, zdyszany strząsnął szron ze swoich ramion. Wszyscy inni zniknęli. Jako że nie było już potworów do zwalczania, ani przyjaciół do ochronienia, Gnar znów poczuł się bardzo mały i samotny. Kraina też wyglądała inaczej. Śnieg leżał wszędzie, pokrywając wszystko, gdzie tylko okiem sięgnąć. Mimo to Gnar wydał z siebie okrzyk zadowolenia, kiedy zobaczył, że jego ukochany bumerang leży tuż obok i pospieszył coś sobie upolować. Nawet teraz Gnar nie rozumie tego, co stało się tamtego pamiętnego dnia, ani tego, jak udało mu się uciec. Po prostu zachwyca się całym światem, który jest pełen dziwactw do zebrania i miejsc do odkrycia.